Dzień dobry Państwu, kłaniam się Dzidek Teraz, trzydziestego listopad dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Zapraszam Państwa na spacer po ulicy Długiej w Gdańsku. Spacer właśnie zacząłem od ulicy, <clears throat> od rzeki Motława, przejdziemy właśnie przez Zieloną Bramę, pójdziemy wzdłuż ulicy Długiej. Dzisiaj sobota. Proszę zobaczyć niezmierzone tłumy w Gdańsku, naprawdę. Jak na jeszcze można powiedzieć listopad, no ludzi bardzo dużo. Cała ulica Długa, nie ma gdzie wsadzić przysłowiowej szpilki. Właśnie przechodzimy, proszę Państwa, Zieloną Bramę i kierujemy się, proszę bardzo, wzdłuż ulicy Długiej. Proszę zobaczyć ten klimat, jaki tu właśnie jest. No coś pięknego. Wszystko bardzo ładnie podświetlone. Możemy podziwiać starówkę Gdańska, jedną z piękniejszą starówek w Europie. Gdańsk, proszę Państwa, w drugiej, podczas drugiej wojny światowej był totalnie zniszczony. Szacuje się, że nawet siedemdziesiąt procent zabudowań zostało zniszczonych, natomiast po drugiej wojnie światowej pieczołowicie zostało to wszystko odbudowane, zrekonstruowane. No i możemy, proszę bardzo, podziwiać w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku piękno Gdańska. Proszę zobaczyć. No, postaram się Państwu pokazać te knajpki, takie właśnie, które stanowią o klimacie właśnie Gdańska. Jedna z nich właśnie po prawej stronie, troszeczkę kamerkę nastawię. Bardzo dużo obłożenie, bardzo dużo ludzi chętnych. Ja nawet bym śmiem powiedzieć, że trzeba ostać swoje w kolejce, żeby się dostać do restauracji na kolację. I mniej więcej chyba tak to wygląda w każdej restauracji. Zaraz zobaczymy po drugiej stronie również restauracja, można powiedzieć, że pełna gości, obłożenie sto procent. No i proszę zobaczyć, jak tutaj pięknie Gdańsk. Jarmark Bożonarodzeniowy w Gdańsku w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku uzyskał pierwsze miejsce wśród konkur-, w konkursie na najwspanialszy jarmark w Europie. Konkurował, z tego co się orientuję, największymi jarmarkami w Europie, w Pradze, w Wiedniu, Londynie, w Monachium. Także o, ten pan tutaj zawsze jest, można powiedzieć. Ono znane ponoć w Gdańsku i Na zmianę w Gdańsku w, i w Ustce. Także no widocznie biznes się opłaca. Także Gdańsk właśnie wygrał ten konkurs. No ja jako mieszkaniec Gdańska no mogę powiedzieć, że jestem dumny z takiego obrotu sytuacji. Pięknie podświetlony ulicę Długa i idziemy dalej po lewej stronie. Ktoś tu ładnie gra na perkusji. Oczywiście nie zamierzam ominąć fontanny Neptuna. To jest taki obowiązkowy punkt zwiedzania w Gdańsku. Zaraz Państwu pokażę tego szalonego perkusistę. Proszę bardzo. Świetnie to wygląda. I oczywiście zaglądamy już do fontanny Neptuna. Oczywiście tutaj fontanna Neptuna cały czas cieszy się niezmiernym powodzeniem. Bardzo chętnie turyści robią tutaj zdjęcia. Tutaj również można sobie zrobić zdjęcie takie retro. Panowie, panowie, proszę Państwa, panowie zachęcają turystów właśnie do robienia zdjęć na ala takim starym papierze. Oczywiście to jest cyfrowe, tylko takie, takie mamy wrażenie, że zdjęcia retro. Proszę zobaczyć nie, nie, niezmierzone tłumy, tłumy ludzi. Naprawdę jestem pozytywnie zaskoczony, mile zaskoczony, jaka tu jest frekwencja w Gdańsku na jarmarku bożonarodzeniowym, no i oczywiście na ulicy Długiej. Sobota oczywiście sprzyja to takim imprezom na wolnym powietrzu. Każdy chce przyjść, ogrzać się nieco. Proszę bardzo zobaczyć, ogrzać się może tak źle mówię, ale posiedzieć sobie przy, przy takich gazowych piecykach, zjeść, zjeść kolacyjkę. Proszę zobaczyć, jakie kolejki mamy grzane wino. To jest przebój chyba od kilku lat. Wydaje się przebój w jarmarku w Gdańsku. Ceny są, ja już wspominałem w innym filmie, ceny kształtują się grzanego wina od osiemnastu do dwudziestu złotych za taki kubeczek. I różne smaki są od popularnych goździków poprzez malinowe, także naprawdę możemy, możemy naprawdę skosztować różnych smaków tego specjału.
Także proszę bardzo, ruch na Długiej wyjątkowy. Jedni e, ludzie wchodzą, drudzy wychodzą. No cały czas coś się, cały czas coś się dzieje. E, po prawej stronie ci, którzy z Gdańska starsi szczególnie pamiętają kino Leningrad. Właśnie tutaj się mieściło kino Leningrad, potem kino, kino Neptun. W tej chwili mamy restaurację, czas kin się niestety skończył. Może nie tyle, że skończył się, co zdominowane zostały przez różnego rodzaju właśnie multi kina. Proszę bardzo. Cały czas właśnie niezmiernie popularne wydają się być właśnie retro zdjęcia. Już mijam chyba czwarte takie stanowisko, gdzie możemy sobie zrobić retro zdjęcie i oczywiście myślę, że zanim dojdziemy do końca, jeszcze kilka takich stanowisk spotkamy pewnie po drodze. Gdańsk. Gdański jarmark, jeden z większych jarmarków w Europie, w Polsce oczywiście. Konkuruje z nim oczywiście najbardziej jarmark, zdaje się, krakowski, natomiast jarmark we Wrocławiu również nie, nie pozostaje, nie pozostaje dłużny. Zdaje się, w zeszłym roku właśnie to jarmark wrocławski zyskał miano naj, takiego najpiękniejszego jarmarku bożonarodzeniowego w Europie. Natomiast, proszę Państwa, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku było można głosować i dwudziestego siódmego do dwudziestego siódmego listopada i wtedy też właśnie zostało ogłoszone, że najpiękniejszym, proszę Państwa, jarmarkiem w Europie został Gdański Jarmark Bożonarodzeniowy. Także no, mamy powód do, do dumy. No, różyczki różnego rodzaju. Na wszystkim można zrobić interes, że tak powiem. Pan na saksofonie gra. Także tak to wygląda w Gdańsku trzydziestego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. To jest sobota, późny wieczór. Pięknie, proszę zobaczyć. Powoli będę kończył już yy, spacer po po ulicy Długiej i będę po prostu wybierał się już na jarmark bożonarodzeniowy. Naprawdę przechodziłem przez jarmark, zanim nagrałem ten film. Strasznie, straszne tłumy, naprawdę, yy, że tak powiem, poruszamy się niemalże tip-topkami, bardzo powoli. I zanim zwiedzimy cały jarmark, no to naprawdę no, zajmuje tam dużo, dużo czasu niż zwykle. W każdym bądź razie proszę zobaczyć, piękna atmosfera świąteczna już w Gdańsku zagościła. Zapraszam Państwa do subskrypcji mojego kanału Dzidek Teraz. Jeżeli film się podobał, oczywiście zapraszam do łapkowania, do pozostawienia komentarza. Te trzy czynności myślę, że za dużo Państwa nie kosztują. Tu mamy zwężenie. Ta brama jest od kilku lat remontowana, no i nie może się jakoś doczekać remontu takiego już końcowego zakończa-, ukończenia. Natomiast no, tutaj jest bardzo zwężenie i no, także jeszcze raz pozdrawiam serdecznie, życzę miłego wieczorku, Dzidek Teraz. Cześć.